Zapraszamy Was w podróż po najważniejszych wydarzeniach w telewizji Idź Pod Prąd i projekcie Megakościół w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ten rok na pewno będzie nam się kojarzył z atakiem Rosji na Ukrainę. dwudziestego czwartego lutego o czwartej czterdzieści pięć lokalnego czasu rosyjskie wojska z Rosji, Białorusi oraz okupowanego Krymu i Donbasu wkroczyły na teren Ukrainy. Redaktor naczelny telewizji Idź Pod Prąd tak skomentował to wydarzenie.
Trzeba jasno to powtórzyć. Putin nie został ukarany za rok dwa tysiące czternasty i dlatego dzisiaj zrobił to, co zrobił. Gdyby reakcja Zachodu na aneksję Krymu i po-, powstanie tych marionetkowych państewek, które teraz tam poprosiły o interwencję sowiecką, to nie mielibyśmy dzisiaj wojny u granic Polski, u granic też Unii Europejskiej i NATO. To jest hodowanie tego Hitlerka rosyjskiego i dzisiaj mamy tego owoc.
W pierwszych dniach wojny, na przełomie lutego i marca, chrześcijanie z U S A, Polski i Ukrainy wspólnie zorganizowali ewakuację sześćdziesięciu dwóch sierot z Mariupola. Inicjatorem akcji był amerykański pastor Matt Shea wraz ze swoją małżonką Wiktorią, która pochodzi z Ukrainy. Po stronie polskiej akcję koordynowali pastor Paweł Chojecki i pastor Radosław Kopeć z Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie, a także cała redakcja telewizji Idź Pod Prąd. Błyskawicznie zareagował prezydent Lublina Krzysztof Żuk oraz osoby z Lubelskiego Centrum Pomocy Ukrainie, które pomogły zorganizować miejsca noclegowe w Domu Pracy Twórczej Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w Kazimierzu Dolnym. Wielkie serce i pomoc okazał dyrektor tego ośrodka Dariusz Popławski oraz jego pracownicy. Z inicjatywy Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie ewangeliczni chrześcijanie w Polsce wystosowali list otwarty do prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, w którym wyrazili swoje wsparcie dla jego działań podejmowanych w obronie ojczyzny oraz zapewnili, że w swoich modlitwach proszą Boga o całkowite zwycięstwo Ukrainy nad imperium zła, putinowską Rosją. Odpowiadając na poruszenie duchowe wśród Polaków i Ukraińców, w kilka dni od wybuchu wojny wydaliśmy ulotkę ewangelizacyjną oraz przygotowaliśmy animację pod tytułem A więc wojna, która odpowiada na pytania: dlaczego na świecie trwają wojny? Dlaczego ludzie krzywdzą siebie nawzajem? Dlaczego Bóg na to pozwala? W maju wydaliśmy dodatkową ulotkę ewangelizacyjną Papież Putina. Stała się ona podstawą do stworzenia animacji o tym samym tytule. Opracowaliśmy także tygodniowy plan czytania Biblii zatytułowany Biblia w czasie wojny. Miał on pomóc odnaleźć się w sytuacji, gdy tuż za naszą granicą trwa wojna. Powstała również ukraińska strona internetowa, na której zamieszczamy materiały telewizji Idź Pod Prąd w języku ukraińskim. Rozpoczęliśmy także kurs bezpłatnych lekcji języka polskiego dla pastorów i liderów chrześcijańskich z Ukrainy na poziomach wstępnym, podstawowym i średnio zaawansowanym. Na naszym kanale znajdziecie też lekcje w wersji elektronicznej. Oprócz tego przygotowaliśmy koszulki, torby i przypinki z hasłem Pray for Ukraine z logo zaprojektowanym przez Olgę Kurysz, młodą Ukrainkę. Rozpoczęliśmy także zbiórkę środków pieniężnych przeznaczonych na wsparcie zarówno dla uchodźców, jak i Ukraińców walczących o wolność kraju. Do dziś aktywnie pomagamy w zorganizowaniu niezbędnej pomocy walczącym na froncie oraz transporcie potrzebnych rzeczy. Pomogliśmy także wielu chrześcijanom ze Stanów Zjednoczonych, którzy transportowali pomoc z U S A do Ukrainy. Telewizja Idź Pod Prąd aktywnie włączyła się w komentowanie wydarzeń za naszą wschodnią granicą i pozyskiwanie wiadomości z pierwszej ręki. Naszym gościem był Oleksandr Turczynow, były pełniący obowiązki prezydenta Ukrainy, pierwszy wicepremier Ukrainy w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziesiątego i były przewodniczący Rady Najwyższej Ukrainy. Oleksandr Turczynow jest też kaznodzieją w protestanckim kościele chrześcijan baptystów i żołnierzem obrony terytorialnej. W wywiadzie powiedział:
To jest bardzo ważne, żeby ludzie nie szli po prostu na śmierć, ale żeby rozumieli, że kiedy oddają swoje życie, to wyrażają najwyższy poziom miłości.
Для того, щоб, скажімо, люди не просто йшли до смерті, а вони розуміли, що коли вони віддають своє життя, в Україні дуже багато віруючих людей, і саме справді віруюча людина, вона не боїться смерті, тому що вона знає, що у неї вічне життя.
Tak jak mówi Biblia, wśród Ukraińców jest wielu mocno wierzących ludzi. Człowiek prawdziwie wierzący nie boi się śmierci, bo wie, że ma życie wieczne.
І справді віруюча людина, вона більш смілива і, безумовно, більш відповідальна.
I prawdziwie wierzący człowiek jest bardziej odważny i też bardziej odpowiedzialny. Jestem przekonany, że teraz wielu ludzi zwraca się do Boga pod wpływem okoliczności.
В той же час я переконаний, що, ви знаєте, багато людей, ну, звертаються до Бога в дуже складних для себе обставинах.
Widziałem, jak żołnierze przed wyruszeniem do walki, kiedy podejmują ryzyko, kiedy stają przed ryzykiem śmierci, wtedy zwracają się do Boga.
І я знаю багатьох солдатів, які, і це нормальне відчуття людини.
I to normalne postępowanie ludzi.
Kilkukrotnie gościliśmy także parlamentarzystkę Najwyższej Rady Ukrainy Kirę Rudik. W jednym z wywiadów relacjonowała nam przebieg swojej wyprawy do miejsca rosyjskich zbrodni w Ukrainie i zaapelowała do wszystkich światowych przywódców.
And I want to call to all world leaders that right now, when everybody is still procrastinating and hesitating to give us weapons or not, that right now, in the other cities that are occupied by Russian armies, the same horrors are happening.
Wzywam wszystkich światowych przywódców. Teraz, kiedy wszyscy zwlekają i wahają się, czy dać nam broń, w innych miastach okupowanych przez rosyjską armię dzieją się te same koszmary, tylko jeszcze tego nie widzimy.
We just are not seeing this. And this is why I'm calling to everybody who can hear, if you don't help us to stop it, you also take the responsibility.
Dlatego wzywam każdego, kto słyszy. Jeśli nie pomożecie nam tego zatrzymać, to też ponosicie odpowiedzialność.
Przeprowadziliśmy także wywiad z Dmytro Matiuchinem, dyrektorem Miejskiego Centrum Pomocy w Zaporożu oraz szefem Wydziału Duszpasterstwa Społecznego Związku Baptystów Ukrainy. Dyrektor od dwa tysiące czternastego roku pomaga uchodźcom ze wschodniej Ukrainy, a obecnie przebywa w Zaporożu, gdzie koordynuje pomoc charytatywną.
W kwietniu naszym gościem był Victor Olivares, dziennikarz drugiej co do wielkości meksykańskiej telewizji Azteca Noticias, który przyjechał, by przedstawić obecną sytuację sierot z Mariupola uratowanych dzięki współpracy chrześcijan z U S A, Ukrainy i Polski. Redaktor Olivares wystąpił w naszej telewizji. Mówił o swoim pomyśle przyznania Polsce pokojowej Nagrody Nobla za pomoc uchodźcom z Ukrainy. Wyraził także wielką wdzięczność dla wszystkich Polaków, którzy tak aktywnie włączają się w pomoc uciekającym przed wojną Ukraińcom. dwudziestego czwartego sierpnia świętowaliśmy Dzień Niepodległości Ukrainy. Poświęciliśmy temu wydarzeniu wydanie specjalne programu Idź Pod Prąd na żywo, a także uczestniczyliśmy w koncercie Serce dla Ukrainy, zorganizowanym przez Kościoły Ukraińskie, Fundację Przyszłość Dzieci Ukrainy oraz Kościół Chrześcijan Baptystów w R P. Ukraińcy szczególnie wyróżnili pięć osób, lokalnych liderów osobiście zaangażowanych w pomoc naszym sąsiadom. Wśród nich był szef telewizji Idź Pod Prąd, pastor Paweł Chojecki. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to czas, w którym nawiązaliśmy intensywną współpracę z kościołami oraz organizacjami ewangelicznymi. W styczniu przeprowadziliśmy serię programów poświęconych tematowi chrześcijańskiego biznesu, podczas których gościliśmy Zdzisława Miarę, jednego z założycieli edukacji finansowej Crown, której misją jest prowadzenie do poznania i stosowania Bożych zasad zarządzania finansami, talentami i karierą. Również w styczniu odwiedziliśmy Śląsk Cieszyński, a telewizja Idź Pod Prąd przygotowała reportaże z wizyty u chrześcijan z kościoła Luteran w Wiśle Malince oraz ze zboru Luteran w Dzięgielowie. W marcu pastor Ireneusz Dawidowicz z Kościoła Baptystów w Białymstoku wygłosił serię wykładów pod tytułem Biblia a psychologia. Mieliśmy okazję odwiedzić pastora Dawidowicza w Białymstoku, gdzie współprowadzi Stowarzyszenie Ku Dobrej Nadziei. Na naszym kanale znajdziecie reportaż o tym, jak chrześcijanie niosą pomoc ludziom bezdomnym oraz walczącym z uzależnieniami. W kwietniu zorganizowaliśmy warsztaty poświęcone tematowi ewangelizacji, które prowadzili misjonarze ruchu chrześcijańskiego M T dwadzieścia osiem. Nawiązaliśmy także współpracę z Kościołem Chrześcijan Baptystów w Chełmie w zakresie pomocy Ukrainie. Od początku wojny baptyści z Chełma pomogli ponad czterem tysiącom uchodźców z Ukrainy. Na początku maja zorganizowaliśmy konferencję pastorów i liderów chrześcijańskich pod hasłem Ewangelizacja Polaków i Ukraińców na miarę dynamicznych przemian kulturowych i międzynarodowych. Rozmawialiśmy o tym, jaka ma być odpowiedź ewangelicznych środowisk chrześcijańskich na zachodzące zmiany, jak wykorzystać w ewangelizacji otwartość i poruszenie serc wynikające z wojny w Ukrainie.
Gościliśmy w Lublinie pastorów oraz liderów chrześcijańskich z Polski i Ukrainy, którzy wspólnie chcą szukać nowych możliwości dotarcia z Ewangelią do Polaków i Ukraińców. Gościem specjalnym konferencji był Joe Łosiak, współtwórca ruchu oazowego, współpracownik księdza Franciszka Blachnickiego. Owocem konferencji był wspólny list, w którym pastorzy poparli inicjatywę prezydenta Zełenskiego oraz innych polityków, aby zacieśnić relacje pomiędzy Polską, Ukrainą i innymi krajami naszego regionu. List podpisali pastorzy Paweł Chojecki, Radosław Kopeć, Paweł Machała i Michał Fałek z Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie, pastor Henryk Skrzypkowski z Kościoła Chrześcijan Baptystów w Chełmie, pastor Ireneusz Dawidowicz ze zboru Droga Zbawienia Kościoła Chrześcijan Baptystów w R P, pastor Andrzej Chlopkow z Kościoła Bożego Łaska Chrystusa w Krakowie, pastor Oleksandr Moros z Ukraińskiego Kościoła Baptystów w Warszawie, a także Joe Łosiak. W czerwcu odbył się zjazd chrześcijan, którego gośćmi specjalnymi byli rektor największego i najstarszego seminarium biblijnego w Ukrainie, pastor Kościoła Baptystów w Kijowie doktor Igor Jaremczuk i jego małżonka Lena. W trakcie tego zjazdu pastor doktor Igor Jaremczuk i pastor Paweł Chojecki zdecydowali o powołaniu Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie.
У нас учится восемьсот тридцать студентов
Mamy osiemset trzydziestu studentów
и семьдесят сотрудников.
i siedemdziesięciu pracowników.
И сейчас они рассеяны.
Teraz są rozsiani po całym.
И вот везде, где они рассеяны,
I tam, gdzie są właśnie posiani, rozsiani,
мы хотим открывать филиалы Ирпенской семинарии.
tam chcemy otwierać filię seminarium Irpieniu.
Amen, amen.
И вот наше желание, чтобы такой филиал был в Люблине.
I naszym właśnie życzeniem czy marzeniem jest to, żeby taki, taka filia była w Lublinie.
Да. И слава Богу, что мы договорились вот с братом Павлом, чтобы открыть такой учебный процесс.
I dziękujemy Bogu, że dogadaliśmy się, porozumieliśmy z bratem Pawłem, żeby
Nie
Да, да,
rozpo-
trwało to długo.
да, да, да,
<laughs> Poranna kawa.
żeby rozpocząć taki proces tutaj uczelni.
да, да. А с одной стороны, это будет обучение,
Z jednej strony to będzie uczenie, nauczanie,
с другой стороны, это будет общение.
ale z drugiej strony będzie również wspólnota.
И мы видим, что это будет как бы сотрудничество, более тесное сотрудничество между украинскими и польскими церквями.
I widzimy również, że z tego może być taka bliższa więź pomiędzy polskimi i ukraińskimi kościołami.
Наше желание открывать такие вот филиалы вот, и в Польше, и, и в Чехии, и в Германии, и в Италии, то есть там, где есть украинцы.
Także mamy właśnie takie marzenie i chęć otwierać takie filie nie tylko w Polsce, ale również w Czechach, w Niemczech, we Włoszech, tam gdzie są Ukraińcy.
Предложение.
Но так как Польша первая приняла нас,
No ale skoro Polska pierwsza nas przyjęła,
Поэтому мы начали с Польши.
Dlatego zaczęliśmy w Polsce.
Podczas zjazdu zorganizowaliśmy polsko-ukraiński koncert chwały na Placu Litewskim w Lublinie. Śpiewem oddali chwałę Bogu zespół muzyczny Ukraińskiego Kościoła Bożego Łaska Chrystusa w Krakowie oraz zespół muzyczny Idź Pod Prąd Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie. Przemówienia wygłosili pastor doktor Igor Jaremczuk, pastor Andrzej Chlopkow oraz pastor Paweł Chojecki. W trakcie zjazdu serię wykładów kreacjonistycznych o tym, czego możemy dowiedzieć się o historii ludzkości z badań genetycznych nad chromosomem Y, wygłosił doktor Nathaniel Jeanson z Uniwersytetu Harvarda, autor książek Replacing Darwin, zamiast Darwina i Traced. dwudziestego sierpnia miała miejsce inauguracja działalności Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie, projektu chrześcijańskiej przestrzeni edukacyjnej, w której chcemy wspólnie kształcić i budować przyszłych przywódców chrześcijańskich. Celem Instytutu jest też wymiana doświadczeń chrześcijan z Polski i Ukrainy oraz stworzenie wizji służby prowadzącej do ewangelizacji naszych narodów, a także narodów obszaru Trójmorza. Uroczystość inauguracji poprowadzili pastor Paweł Chojecki z Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie oraz Roman Loboda, chrześcijanin baptysta z Zaporoża, który poprzez telewizję Idź Pod Prąd przyczynił się do połączenia chrześcijan ukraińskich oraz chrześcijan z Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie. Pierwszą serię wykładów na temat dyscypliny w Kościele w ujęciu biblijnym, historycznym i kulturowym wygłosił pastor Paweł Chojecki. Drugi zjazd Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego poświęcony był tematowi jak samodzielnie czytać i studiować Biblię. Zajęcia prowadził Zdzisław Piara, jeden z głównych założycieli edukacji finansowej Crown, spotkań małżeńskich Alma, były dyrektor krajowy ruchu chrześcijańskiego M T dwadzieścia osiem. Jego pasją od ponad czterdziestu lat jest studiowanie i nauczanie Pisma Świętego. Trzeci zjazd został zorganizowany dwudziestego dziewiątego października pod hasłem Reformacja w Polsce. Lekcje dla współczesnych. Historię reformacji w Polsce w szesnastym i siedemnastym wieku przybliżył nam Piotr Setkowicz, inżynier z zawodu, historyk z zamiłowania, autor książki Słomiany ogień z dziejów polskiej reformacji. Czwarty zjazd Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie odbył się dwunastego listopada. Część wykładową na temat Czy nasze pokolenie wykona wielki nakaz misyjny Jezusa w Polsce poprowadzili Joe Łosiak oraz pastor Paweł Chojecki. W piątek jedenastego listopada z okazji Święta Niepodległości miał miejsce wspaniały koncert Jerzego i Małgorzaty Dajuków, którzy wystąpili wraz z muzykami ze Stowarzyszenia Missio Musica. Ta niezwykle utalentowana i oddana Jezusowi grupa muzyczna porwała serca i dusze uczestników koncertu. Wśród utworów nie mogło zabraknąć genialnego wykonania Psalmu dwudziestego trzeciego.
Koncert zostanie niebawem udostępniony na kanale Idź Pod Prąd. Piąty zjazd Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie odbył się trzeciego grudnia. Wykłady poprowadził Ireneusz Dawidowicz, pastor zboru Droga Zbawienia Kościoła Chrześcijan Baptystów w R P i psycholog o specjalności klinicznej. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi obfitował również w produkcje medialne oraz wydawnicze. W styczniu odbyła się premiera filmu dokumentalnego Gdzie jest teczka J P dwa produkcji telewizji Idź Pod Prąd w reżyserii Szymona Żuka. Film przedstawia mało znane fakty z życia Karola Wojtyły i stara się odpowiedzieć na pytania, kim naprawdę był papież Jan Paweł drugi, czy rzeczywiście przyczynił się do upadku komunizmu i dlaczego nie znamy pełnej treści jego teczki prowadzonej przez S B. W marcu na naszym kanale pojawił się cover piosenki On już czeka na ciebie w wykonaniu Hanny Jazgarskiej. W kwietniu miała miejsce premiera kolejnego filmu dokumentalnego produkcji telewizji Idź Pod Prąd Uratowane z Mariupola w reżyserii Szymona Żuka. Film ten relacjonuje przebieg bohaterskiej ewakuacji ponad sześćdziesięciorga sierot z ogarniętej wojną Ukrainy do Polski. Film został udostępniony w polskiej, angielskiej i ukraińskiej wersji językowej. W lipcu pod patronatem medialnym telewizji Idź Pod Prąd miała miejsce trasa koncertowa chrześcijańskiego zespołu Celebrant Singers. Grupa, która w lipcu wystąpiła w Polsce i Czechach, rozpoczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Jej założycielem jest John Stemkowski, potomek polskich emigrantów. Celebrant Singers wystąpili już w ponad stu krajach, grając dla ponad ośmiu milionów ludzi. Nasza redakcja szeroko relacjonowała trasę koncertową, a także przygotowywała i udostępniła koncert Celebrant Singers oraz Dajukowie i Missio Musica Live, który miał miejsce w Filharmonii Lubelskiej. W październiku relacjonowaliśmy dla Was konferencję naukową pod tytułem Ksiądz Franciszek Blachnicki, naukowiec, wizjoner, praktyk, zorganizowaną przez Katolicki Uniwersytet Lubelski. W trakcie tego wydarzenia przeprowadziliśmy wywiady z osobami, które dobrze znały księdza Blachnickiego. jedenastego listopada powróciliśmy z serwisem informacyjnym telewizji Idź Pod Prąd, który emitujemy od poniedziałku do piątku o godzinie siedemnastej. W listopadzie stworzyliśmy także antykomunistyczny rap wspierający protesty, jakie trwają w komunistycznych Chinach. Ponadto w listopadzie ukazały się dwie nowości wydawnictwa Pod Prąd. Słomiany ogień z dziejów polskiej reformacji Piotra Setkowicza oraz Rewolucja Jezusa, uczniostwo na całego Joe Łosiaka. Obie pozycje są oczywiście dostępne w naszym sklepie internetowym. W grudniu uruchomiliśmy nowy projekt Kapłan na rozdrożu, który ma również wymiar medialny.
Raz w miesiącu będziemy emitować program dedykowany dla księży i zakonnic. W piątek dwudziestego trzeciego grudnia wyemitowaliśmy pierwszy program zatytułowany Samotność księdza w świętach. A dwudziestego czwartego grudnia, w Wigilię, powrócił Romeczek, tym razem w wersji animowanego słuchowiska pełnego czaru świąt. W tym odcinku Romeczek wysłuchał opowieści o Maurycym Batucie i niesfornej orkiestrze nadętej. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to także powrót do spotkań na żywo oraz organizacji wydarzeń otwartych, w których uczestniczyły osoby z zewnątrz. W czerwcu wraz z redaktor Hanną Shen zorganizowaliśmy projekcję filmu Zdrada Formozy, który przedstawia historię agenta F B I w czasach dyktatury Chiang Kai-sheka na Tajwanie w latach osiemdziesiątych. W każdą niedzielę wakacji byliśmy obecni w centralnych punktach polskich miast, aby wspólnie czytać i rozważać fragmenty Pisma Świętego. W październiku z okazji pięćset piątej rocznicy reformacji zorganizowaliśmy w siedzibie naszej telewizji pokaz filmu Luter. By celebrować święto reformacji, ostatniego dnia października zorganizowaliśmy Bal Wszystkich Świętych, podczas którego odbył się recital piosenek chrześcijańskich. Przede wszystkim była to okazja do wspólnego spędzenia czasu i świętowania w radosnej atmosferze. W grudniu telewizja Idź Pod Prąd zorganizowała projekcję filmu The Hongkonger, pierwszą z polskimi napisami. Film ten opowiada historię Jimmy'ego Laia, biznesmena i wydawcy gazety Apple Daily, który stał się symbolem walki o wolność Hongkongu. Również w grudniu w siedzibie telewizji Idź Pod Prąd miał miejsce bożonarodzeniowy koncert Gospel for Christmas w wykonaniu Abrahama Diomande i zespołu muzycznego. Ten koncert również zostanie wkrótce opublikowany na kanale Idź Pod Prąd. Mijający rok obfitował także w szereg innych wydarzeń. W maju odbył się ósmy zjazd widzów telewizji Idź Pod Prąd pod hasłem Polska i świat po katastrofie, który poświęcony był sytuacji w Ukrainie. Nasi goście odpowiadali na pytania, jak zorganizować świat po wojnie z Putinem i jakie będą skutki wojny dla całego świata. Oceniali także postawę państw i ich zaangażowanie w pomoc Ukrainie, a także politykę komunistycznych Chin wobec agresji Rosji. Centralnym punktem zjazdu była debata, która została podzielona na cztery panele tematyczne: bezpieczeństwo, samorządy, służba zdrowia i edukacja. Wystąpili w niej specjaliści z różnych dziedzin: politycy, eksperci, lekarze, redaktorzy, samorządowcy i przedstawiciele edukacji. W zjeździe brał udział między innymi były minister rolnictwa, przewodniczący Rady do Spraw Rolnictwa i Obszarów Wiejskich Jan Krzysztof Ardanowski, który opowiedział się za ideą Sojuszu Polsko-Ukraińskiego.
Jest potrzebna bardziej strategiczna współpraca, pewna kooperacja w różnych obszarach, między innymi rolnictwa ukraińskiego i polskiego. Jeżeli Ukraina wytrwa, daj Panie Boże, chociaż pewności nie ma, to to, o czym mówił Zełenski również w przesłaniu do Polskiego Zgromadzenia Narodowego, jeżeli Polska, Ukraina i te mniejsze kraje, które w naszej części Europy szukają dla siebie miejsca w geopolityce. Jeżeli by to wszystko udało się połączyć, to jest i praktyczne Trójmorze, ale jednocześnie to jest silna przeciwwaga dla Niemców, dla dominacji i hegemonii Niemców w tej części Europy. Teraz jest szansa na wybicie się tej części Europy na, w pewnym uproszczeniu mówiąc, na niepodległość. I Polska z Ukrainą mogą być absolutnymi liderami w, właśnie w tej zmianie sytuacji geopolitycznej.
W lipcu chrześcijanie z Polski, Europy oraz Ameryki Północnej zjechali się na coroczny obóz Megakościoła. Podczas obozu skupiliśmy się na wielbieniu Boga poprzez codzienny wspólny śpiew, modlitwę i na odbudowanie więzi, które zostały osłabione w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. W tym roku miały miejsce dwa śluby. Oba były wielkim świętem w naszym projekcie. W lipcu ślub wzięli Katarzyna i Piotr. Natomiast w październiku odbył się ślub redakcyjnej pary Szymona i Euniki. Ślub ten był transmitowany na żywo i jest dostępny na kanale naszej telewizji. W październiku i listopadzie z Polski wyruszyły dwie grupy misyjne. Pierwsza pod kierownictwem pastora Pawła Machały skierowała się do Wielkiej Brytanii i Irlandii. Druga, której przewodził pastor Radosław Kopeć, wyruszyła do Stanów Zjednoczonych i Kanady. dwudziestego drugiego listopada, po ponad roku oczekiwania, odbyła się rozprawa apelacyjna w procesie pastora Pawła Chojeckiego, redaktora naczelnego telewizji Idź Pod Prąd i pastora Kościoła Nowego Przymierza w Lublinie. Sąd apelacyjny odroczył sprawę do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak sprawę skomentował Paweł Chojecki.
O to się modliłem, żeby ten proces pomógł w wybudzeniu Polaków z takiej świadomości, że żyjemy w normalnym, demokratycznym państwie. Nie, to nieprawda. Tu się gnębi ludzi. Tu trzy miliony wyjechało. Nie mogąc także znieść tej dusznej atmosfery, braku wolności i tolerancji. Oby ten proces naprawdę wielu ludzi natchnął nadzieją, że można walczyć, że nie każdego złamią, że państwo nie jest omnipotentne, czyli wszechwładne, że to Bóg jest wszechmogący. Oby jak najwięcej ludzi w Polsce, żeby w to uwierzyło, że jest nadzieja jeszcze dla Polski.
Po czasie zastoju covidowego wróciliśmy do pracy na pełną skalę, a w nowym roku czekamy na jeszcze większe rzeczy. Dziękujemy, że jesteście z nami oraz że każdego miesiąca ponad tysiąc osób wspiera projekt telewizji Idź Pod Prąd. Razem gnamy dalej.